Witam Państwa w M S W, czyli magazynie słynnych wynalazków. Dzisiaj spróbuję udać się razem z Państwem w podróż po zagmatwanych ścieżkach naszej teraźniejszości. Witam serdecznie profesora Madisona i pozwoli Pan, że już od razu zadam Panu nieprzyjemne pytanie.
Dzień dobry.
Otóż jak się doczytałem w licznych, za przeproszeniem, periodykach, przez całe lata miał Pan rozliczne i częste kontakty z U O P-em.
E, to zrozumiałe, panie redaktorze, bo ja przecież stworzyłem U O P.
To bardzo ciekawa i co najważniejsze, mało znana karta naszej najnowszej historii.
Tak.
Czy mógłbym prosić o kilka słów więcej na ten temat?
E, oczywiście, U O P stworzyłem dla ludzi mających kontakt z prasą.
A, czyli jednak ostatnie enuncjacje prasowe dotyczące inwigilacji środowiska dziennikarskiego nie są bezpodstawne.
O czym pan mówi, panie redaktorze?
O naszej najnowszej historii.
No jakiej najnowszej historii? Przecież ja U O P stworzyłem piętnaście lat temu.
U O P?
U O P, czyli urządzenie ochraniające palce, bo z prasą, a zwłaszcza hydrauliczną, nie ma żartów. Zresztą to samo zachodzi w przypadku prasy parowej, pneumatycznej, czy też mechanicznej. W każdym przypadku grozi to utratą palców i właśnie pozwoli pan, że zademonstruję, jak U O P przeciwdziała tego typu zdarzeniom. Proszę bardzo, to jest U O P. Panie Heniu, ciężar! Panie Heniu, po pierwsze wtedy, kiedy powiem, a po drugie powoli. Proszę do góry. Czy można o stoliczek poprosić? Dziękuję bardzo. Proszę w takim razie jeszcze raz tylko z wyczuciem. Zakładam U O P. Proszę do kamery. O! Niech pan zwróci uwagę. Prosimy z wyczuciem teraz.
Tak.
Tak, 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 tak. Prosimy o. O, o! I do góry.
I nic się nie stało?
Nic. Kompletnie nic.
A, a czy ja mógłbym też spróbować?
Ależ bardzo proszę oczywiście. Tu do dziureczki wkładamy palce.
Mhm. Tak.
Tak? I poprosimy znowu, żeby nam ciężar zjechał na dół. Bardzo proszę. Delikatnie spuść pan ciężar, panie Heniu. Y Zapomniałem panu powiedzieć, ale wydawało mi się to oczywiste, że pod ciężar podkładamy dłoń uzbrojoną w U O P.
No właśnie, jakoś tak się nie dogadaliśmy, panie profesorze.
<laughs> No tak, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Na pewno będzie się z tym panu lepiej pływało i zaoszczędzi pan na płetwach. <laughs> Tam. Do widzenia.
Widzenia. Witam Państwa w M S W, czyli magazynie słynnych wynalazków. Dziś mam dla Państwa wiadomość wprost sensacyjną. I to tak sensacyjną, że bardzo proszę, żeby Państwo uważali, żeby nie spaść z krzeseł. Plotki, domysły, niesprawdzone hipotezy, amatorskie zdjęcia, naoczni świadkowie i to wszystko na nic, albowiem tak naprawdę jeszcze nikt nigdy tego nie dotknął, nie sfotografował, nie zbadał, nie oddał do analizy żadnemu lekarzowi, aż do momentu, w którym sprawą tą zajął się nasz wielki rodak, profesor Marian Skłodowski. Przedstawiam Państwu.
I oto sensacja, o której wspomniałem już na początku. Powtarzam raz jeszcze, proszę uważać, żeby Państwo nie pospadali z krzeseł. Za chwilę na oczach Państwa po raz pierwszy, to historyczna chwila, pojawi się U F O. Panie profesorze, to było czterdzieści siedem lat temu.
Tak, zgadza się, panie redaktorze, dokładnie wtedy przyszedłem na świat.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje. Po krótkiej przerwie witam Państwa powtórnie i przypominam, proszę mocno trzymać się krzeseł. Panie profesorze, wzruszenie odbiera mi... Poprowadzę audycję do końca. Panie profesorze, jak doszło do tego, że rozpracował pan U F O, czyli...
Urządzenie filtrujące odchody.
Proszę?
Urządzenie filtrujące odchody! To proste, panie redaktorze. Urządzenie filtrujące odchody jest przede wszystkim przeznaczone dla wielkich ferm hodowlanych, w których to odpady składające się głównie z odchodów zwierzęcych stanowią zagrożenie dla środowiska naturalnego. Moje urządzenie jest tak nieprawdopodobnie skuteczne, że płynną masę odchodów, zwaną dalej gnojowicą, po przefiltrowaniu zamienia w krystalicznie czystą wodę.
To niewiarygodne. Czy można jej się napić?
Naturalnie. Może najlepiej będzie, jak zademonstruję działanie urządzenia.
Mhm.
O, proszę bardzo.
To może ja się napiję.
Bardzo proszę, panie redaktorze. No?
Rzeczywiście znakomita. Chociaż pewien taki nie do końca przyjemny posmaczek pozostaje.
Nie ma możliwości, żeby nie pozostawał, ponieważ wypił pan substancję jeszcze nieprzefiltrowaną.
<laughs> Pomyłki, pomyłki, pomyłki. Cóż bez tego warte by było życie. Witam Państwa w M S W, czyli magazynie słynnych wynalazków i bez zbędnych słów przenoszę się w czasie i przestrzeni w celu złożenia wizyty panu profesorowi Marianowi Skłodowskiemu, słynnemu wynalazcy i animatorowi życia politycznego. Panie profesorze, przykro mi to powiedzieć, ale znalazłem w pańskim życiorysie kartę, o której trudno powiedzieć, że jest chlubną. No ale w końcu od tego jesteśmy telewizją publiczną, aby takich rzeczy nie skrywać. Wszak to pan maczał niegdyś palce w powstaniu N R D, czyli rozszyfrowywać tego, jak myślę, nie ma sensu.
Oczywiście, że nie ma sensu, gdyż w każdym nowoczesnym domu jest już N R D, nadprzewodnikowy robot domowy. I może pokażę, jak on działa. Oto brudny talerz.
Wkładamy do N R D, czyli naszego robota, naciskamy program zmywanie i już po paru sekundach otrzymujemy talerz czysty.
No ale to przecież jest w stanie wykonać każda zmywarka.
No być może, ale nie wiem, czy jest w stanie e, wykonać to. Bardzo proszę. Wkładamy do naszego N R D. Naciskamy program żywienie i już po paru sekundach otrzymujemy.
<laughs> A to z kolei może wykonać każda pralka.
Yy, nie, to jakaś pomyłka.
<laughs> Oczywiście, że pomyłka, panie profesorze. Ja z takiej ilości otrzymuję minimum dwie flaszki.
Nie, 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 to ja zamiast cukru powinna być mąka, prawda? Wkładamy mąkę, naciskamy żywienie i po paru sekundach otrzymujemy pyszny obiadek. No? I co pan na to? Świetne?
No tak, no ale to placki tylko.
<laughs> A placki tylko, ale tym pana zaskoczę. Bardzo proszę, najnowsza czynność N R D,
Jaka mianowicie?
mianowicie ubieranie. Wkładamy do naszego robota, naciskamy guziczek.
I już po paru sekundach?
Po paru sekundach otrzymujemy.
O!
Haha. E?
To naprawdę wspaniałe.
A?
Piękny sweter.
No. <laughs>
Ale wie pan co, panie profesorze?
Tak.
Wydaje mi się, że ten program jest o wiele bardziej interesujący.
I,
To chyba coś nie tak, panie profesorze.
y, zgadza się, nie powinien pan mieć wałków.
Nic się nie zgadza. Przecież nacisnąłem przycisk z programem Pan Domu.
A to niemożliwe. N R D stworzone jest tylko dla pań.
Czyżby błąd konstrukcyjny?
A nie, wytarła się literka I.
W takim razie wszystko się zgadza. Państwu już dziękuję, a pana zapraszam na kolację.
Damy. To ja mam zwyczaj zapraszać.